Przegraliśmy dzisiaj z Treflem i to dość wysoko, bo ponad dwadzieścia punktów. Jak się czuje zawodnik Anwilu po takim meczu?
No na pewno duże rozczarowanie. Przyjechaliśmy tutaj powalczyć, tego nie pokazaliśmy. Przyjechaliśmy tutaj wygrać, niestety się nie udało. To był taki mecz z cyklu za cztery punkty, z którym niestety przegraliśmy. Cóż, no teraz mamy następny mecz przed sobą, trzeba się skoncentrować na czarnych i po prostu wygrać.
Myślę, że powalczyliście jednak tylko tak piętnaście minut. Co się stało w połowie drugiej kwarty?
No ciężko mi jest po powiedzieć, troszeczkę się niepotrzebnie swoją uwagę przesunęliśmy na sędziów, którzy moim zdaniem popełnili parę takich błędów na korzyść, na korzyść Trefla. Nas to jakby to wy, wybiło z, z rytmu i potem oni zdobyli szybko punkty kontrą, no i rozpędzili się i już nie mogliśmy ich zatrzymać.
Trzeba też przyznać, że no Anwil niestety mylił się w dość łatwych pozycjach, często rzutowych. To też na pewno e, stanęło na przeszkodzie przed wygraną.
No na pewno skuteczność też była takim elementem, choć y, oddaliśmy bodajże trzydzieści siedem rzutów y, za trzy, to jest dużo za dużo niż nasza średnia, więc też nie mieliśmy tego bilansu między y, grą podkoszową a grą obwodową. Y, Troszeczkę nas zaskoczyło też y, ta obrona strefowa y, tu, y, Trefla. To nas jakoś tam wybiło i po prostu to też był klucz do tego, dlaczego przegraliśmy.
Gra nowych koszykarzy dzisiaj, nazwijmy to, wyglądała różnie. Jak się na treningach wprowadzają Harrington? No Kinnard już jest troszkę dłużej, głównie Harrington, jak się wprowadza.
No, naprawdę z dobrej strony się pokazał. Przyjechał od razu, można było zobaczyć, że jest w dobrej formie, przede wszystkim fizycznie, nie jest zapuszczony. Jest to zawodnik doświadczony, więc, więc na pewno będzie pomocą. Nie można go oceniać po tym meczu, ponieważ on przyjechał bodajże we wtorek czy w środę, więc z nami odbył dwa treningi takie z zespołem. Na pewno, na pewno będzie to wzmocnienie. No, Lorenz dzisiaj no, nie zagrał takich zawodów, na, na jakie oczekiwaliśmy. No ale trudno, no. Będą to zawodnicy na pewno w której przyszłości będą y, mocnym punktem naszego zespołu.
Na koniec, co zrobicie, żeby w czwartek dwudziestego drugiego grudnia ograć u siebie Czarnych?
No na pewno gramy u siebie, to jest nasz y, duży atut. Musimy wyjść skoncentrowani w stu procentach i po prostu co zrobić? No, musimy grać lepiej na pewno niż w tym meczu. Skuteczniej, y, agresywną obronę od samego początku przez czterdzieści minut i myślę, że ten wynik przyjdzie.